Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku troszeczkę postaramy się posprzątać w szafach lub ewentualnie po prostu ogarnąć nadmiar ubrań w szafie. Największa przyjemność z kupowania ubrań to jest wtedy, ja to mówię z własnego doświadczenia, gdy wchodzimy do sklepu i ta jedna cudowna rzecz wpada nam w oko i wiemy, że to będzie ta idealna. Schody zaczynają się wtedy, kiedy przychodzimy do domu i chcemy tą rzecz założyć następnego dnia i okazuje się, że jednak nie jest to takie łatwe, bo albo kolory nie pasują do niczego w naszej szafie, albo wzorki, albo forma. I na przykład w żaden sposób nie jesteśmy w stanie opanować proporcji. Ja to mówię z własnego doświadczenia i zapewne niektóre osoby wiedzą, o czym mówię. Nie zachęcam do komponowania szafy tylko i wyłącznie w klasycznych kolorach. Ja jestem do tego ostatnia, ponieważ osoby, które mnie oglądają, wiedzą, że ja kocham kolory, ale niestety trzeba w szafie posiadać pewną bazę, żeby ta baza mogła ewentualnie zapanować nad resztą naszych szalonych pomysłów. Bo jeżeli nawet kupimy sukienkę w odjechanych kolorkach i kwiatuszkach, to później trzeba ewentualnie ją wyciszyć jakimś elementem, który będzie do niej pasował. No chyba że jest to lato i wyjdziemy tylko i wyłącznie w sukience. Ale dzisiaj zajmiemy się zasadą minimalistycznej szafy, czyli 1 + 4. Co to znaczy? Że jeden element, przypuśćmy spodnie czy spódnica, musi pasować do przynajmniej 4 podstawowych elementów garderoby, które powinnyśmy posiadać w szafie. A jak to się ma w praktyce? Za przykład posłużą mi moje własne spodnie. One nie są super klasyczne, one są troszeczkę w stylu carrot pants, czyli spodni zwężanych na dole, w dodatku jeszcze zwężane zapięciem na guziczek. Nie jest to łatwy fason, ale do tego fasonu zakładamy zwykły biały podkoszulek i trampki. Taki look często widuję na ulicach, więc bez problemu możemy iść w takim looku wszędzie, bo tak chodzimy. Szkoła, szkoła, praca, wycieczka, zakupy. To jest taka baza, całkowita baza. Ale jeżeli zamiast tych trampek założymy buty na obcasie, a do tego zwykłą, białą, bawełnianą bluzkę, możemy już iść do pracy.
A jeżeli do tych spodni założę coś wieczorowego, jakąś delikatną bluzeczkę czy bady, zależy co mamy w domu, coś przeźroczystego, coś świecącego, w takich spodniach mogę wyjść na przykład do teatru czy na wieczorną randkę, czy na drinka. Jeżeli do tych spodni założę biały podkoszulek i żakiet, znów mogę wyjść prawie wszędzie. Jeżeli do tych spodni założę wcześniejszą koszulę i sweterek, jak najbardziej uniwersalny kardigan, mogę również wyjść wszędzie. To samo się ma, jeżeli zamiast spodni założymy spódnicę. Klasyczną ołówkową spódnicę. Taka spódnica pasuje również wszędzie. Jeżeli założymy podkoszulek, możemy iść do pracy, do szkoły. Jeżeli dołożymy do niej żakiet, jest to już pełna stylizacja do pracy nawet w biurze. Jeżeli założymy sweterek, bluzkę, również możemy w takiej spódnicy iść wszędzie, na zakupy, do szkoły, wszędzie. Jeżeli tą spódnicę podrasujemy i założymy elegancką, przypuśćmy satynową bluzkę, bez problemu możemy iść do teatru zakładając żakiet. Możemy iść na kolację, możemy iść na popołudniowego drinka. Zwykła zamiana, przesunięcie pewnych elementów, dopasowanie ich sprawi, że nasza szafa będzie łatwiejsza do ogarnięcia. Okaże się, że te dziwne wszystkie elementy są do ogarnięcia, że będziemy mogły stworzyć z nich niezliczoną ilość fantastycznych stylizacji. Jednak musimy mieć tą bazę. Jeżeli jesteś młodą dziewczyną, i ja to mówię z własnego doświadczenia, o takie elementy klasyczne jest ciężko, ponieważ powiedzmy, że jeszcze do nas nie docierają. Ale w związku z tym, że od kilku sezonów bardzo modny jest styl cichej elegancji, czy w ogóle preppy style, myślę, że i również młode osoby posiadają pewną bazę. Biały podkoszulek, sweter, kardigan, a nierzadko i żakiety, bo też już widuję młode osoby w takich elementach. Więc taka baza, biały podkoszulek, biała koszula, przypuśćmy czarny lub nude żakiet, sweter dobrej jakości albo kardigan dobrej jakości, I te poszczególne elementy będziemy mogły montować, tak jak już powiedziałam, w niezliczoną ilość, ponieważ jeżeli nawet mamy jakąś dziwną bluzeczkę w kolorach, które bardzo nam się podobały 2 lata temu, z tych elementów, które posiadamy w szafie, a są klasyczne, będziemy mogły zbudować nową stylizację. I oczywiście wszystkich do tego zachęcam, żebyśmy nie podchodziły zbyt poważnie do mody, bo moda jednak jest po to, żebyśmy się dobrze czuły i dobrze bawiły, a nie wychodziły na batalie i przeliczały, kalkulowały, ile z tych elementów można stworzyć stylizację i tak dalej. Nie o to chodzi. W tym filmiku chodzi o to, żebyśmy ogarnęły szafę i nie kupowały wciąż nowych i nowych i nowych, nowych rzeczy, ponieważ ta rzecz nie pasuje do tego, a to nie pasuje do tego, więc mamy cały czas w głowie myśl, że jak nie pasuje, to trzeba kupić nową rzecz, która będzie pasować. A nie jest to prawdą. Wystarczy posiadać kilka bazowych elementów, które uratują lub pomogą nam ogarnąć, przypuśćmy, chaos wzorkowy naszej szafy. Bo wielką sztuką jest umiejętność połączenia wzorków tak, aby one ze sobą współgrały, a nie tworzyły kakofonię. Więc jeżeli jeszcze nie umiesz zapanować nad wzorkami, to czasami najłatwiejszym rozwiązaniem jest założenie białego podkoszulka, białej koszuli albo na przykład klasycznego czarnego żakietu. Wtedy te wzorki nabierają klasy, stylu i szlachetności. Więc podsumowując, zasada 1 + 4 się zgadza i dobrze jest posiadać pewną podstawę, bazę, która uratuje każdą naszą stylizację. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentarzy, a także zapraszam do kolejnych filmików.